Jeżeli chodzi o rolę sztucznej inteligencji w zakresie zrównoważonego rozwoju, to w moim odczuciu ona będzie dosyć istotna. Już dzisiaj obserwujemy, jak mocno te technologie wspierają zrównoważony rozwój, od chociażby odbiór danych satelitarnych, które są pobierane z satelitów, które na orbicie funkcjonują, pozwala nam na mapowanie pewnych, tak na dobrą sprawę, zjawisk, które zachodzą i predyktywnie jakby zapobieganie im w pewien sposób. W kontekście zrównoważonego rozwoju i raportowania i jakby wymogów związanych z ESG, sztuczna inteligencja może nam pomóc w zbieraniu konkretnych danych, w agregowaniu, w weryfikowaniu, na ile jakościowo one są dobre, a następnie tak na dobrą sprawę prezentowanie ich w raporcie zrównoważonego rozwoju, który spółka publikuje.